Renia! No Renia, no! Uszka do barszczów gotowe. To ty, Reniu, lepisz uszka koptkami? T Telewizor? Skąd ty? A widzisz, Reniu, bo tu była taka y, butelka z czymś czerwonym. Jak to była? A w skupie dostałem złotówkę. O, oddałeś do skupu. Barszczyku nie będzie. Uszka do góry, Renia! Za to, co my tu mamy? No co? co? Ja papie cały spa. W Orange wiem, jak z rozumem wydać złotówkę na prezent od serca. Wybierz fanpak HD, dostaniesz telewizor za złotówkę i dekoder z nagrywarką za darmo. Radość zmienia się z Orange. Tani jak barszcz. Jupile? No. Założyłem się z rozumem, że będę robił pompki, dopóki nas nie polubisz. Możesz kliknąć tamten przycisk, no... No mi serce plis, no... I jeden klik... Kliczek! Klicz! Jestem wypompowany.